So let me catch you. So let me catch you slipping by. Why do I get myself?
Witam Państwa przeserdecznie w studiu przed konkursem fińskim Kuusamo. Ostatnim razem zwyciężył tutaj Daniel Andre Tande. Ostatnio liderem jest Pucharu Świata Robert Johansson. Czyżby po raz kolejny wygrał ten konkurs Norweg? A dzisiaj ze mną jest pan Robert.
Witam bardzo serdecznie.
I dzisiaj studio przed drugim konkursem indywidualnym w tym sezonie. Mam nadzieję, że warunki będą dobre i pozwoli to w ogóle wykonać ten po prostu, żeby ten konkurs się odbył, bo ostatnim razem mieliśmy tylko jeden w Kuusamo i tam zwyciężył Daniel Andre Tande. Ale tutaj mamy o wiele większą ilość kandydatów. Niestety z Polaków na razie ciężko coś wnioskować. 25 Maciej Kot, 18 Kuba Wolny, no. No nie jest to za dobrze, ale może cieszyć to, że Maciek Kot popisał się ładnym skokiem w pierwszej serii. To był naprawdę ładny skok, aż przypomina się Maciej 16-17. No ale teraz oddaję głos panu Robertowi.
No, zaczął pan mówić o Polakach i właśnie bardzo dobrze, bo chciałem zadać pytanie, czy myśli pan, że nasza trójka Polaków, która przecież nie Dawid Kubacki, Piotr Żyła i Kamil Stoch, którzy nie awansowali do drugiej serii, odblokują się i któryś z nich stanąłby może na podium?
To zależy. Według mnie styl Kamila Stocha nie jest po prostu dostosowany do Kuusamo. Tam trzeba się jednak mimo wszystko wyłożyć na narty. Kamil leci dosyć pasywnie, choć stał tam na podium 2 lata temu. No w zasadzie to rok temu w sezonie 18-19. Choć nie wiem, może być różnie, ale bardzo tak jakby styl Piotra Żyły pasuje do tej skoczni i według mnie, jeśli ktoś ma stanąć na podium, to on, choć zobaczymy, bo może być różnie po prostu, może być różnie. Jednak według mnie no trudno będzie, trudno, choć też do końca nie wiem, jakie czynniki, czy wiatr to był, czy może po prostu słaba dyspozycja, no nie wiem, nie wiem. Jeszcze się przekonamy. To teraz może ja zadam pytanie. Ryoyu Kobayashi. No tutaj widzimy go na dopiero 22 miejscu, choć po upadku na świetnej odległości 132,5 metra. To była najlepsza odległość w drugiej serii, gdyby ustał to Japończyk. No ale niestety nie ustał. Czy w Kuusamo możemy tak jakbyś znowu oczekiwać tego, że zdominuje tam konkurs jak w sezonie 18-19, czy jednak to tym razem nie jest ta forma i będzie nieco słabiej?
Znaczy forma Japończyka na pewno jest wysoka, bo przecież w pierwszej serii był jednym z najdalej skaczących zawodników, w drugiej osiągnął najdalszą odległość. Jeśli nie zablokuje się psychicznie po tym wypadku, to może dzisiaj powalczyć o najwyższe lokaty.
Miejmy nadzieję, że nie, no bo to jest jednak bardzo dobry zawodnik, to jest już klasa światowa, jeśli chodzi o skoki narciarskie. Dlatego no warto po prostu będzie zobaczyć znowu dominującego, chociaż lepiej by było, gdyby to Polak dominował, no ale nie można mieć wszystkiego. Tutaj widzimy, jeśli chodzi o jakieś zaskoczenia, według mnie no Konstantin Schmidt czwarte miejsce, Michael Hayböck na piątym, ale Thomas Astermarken wracający po kontuzji na szóstym, Pius Paschke i Daniel Huber w pierwszej dziesiątce. Junshiro Kobayashi dziesiąty, ostatnie sezony fatalne, Lindvik 14, Maksimoczkin 15, no tutaj Stefan Kraft dopiero 24 po słabym drugim skoku. Może być ciekawie, tyle powiem, może być naprawdę bardzo ciekawie.
Strasznie nierówni są w tym sezonie Austriacy, bo konkurs drużynowy kompletnie im nie wyszedł. Kwalifikacje były wybitne, tam 4 czy 5 Austriaków zajęło pierwsze lokaty. I w konkursie znowu było no niby nieźle, bo 3 w dziesiątce, ale Stefan Kraft tym razem zawiódł. Jak myśli pan, co jest powodem tak nierównej formy reprezentantów Austrii?
Według mnie tutaj może być dużo, jeśli chodzi o psychikę, albo po prostu gorsza dyspozycja. No nie, gorsza dyspozycja to nie jest, bo jednak byli w kwalifikacjach bardzo wysoko. No nie wiem, może tutaj coś się odbić na psychice według mnie, nie wiem. Naprawdę bardzo trudno takie przypadki określić, bo jest tak naprawdę wiele sposobów. Może jednorazowe psucie skoku, może jest jakiś błąd, który nieraz na przykład Stefan Kraft ominie ten błąd, ale nieraz on wyskakuje, czy coś takiego, bo naprawdę to jest dosyć ciężki przypadek. Bo a jednak wygrywał kryształową kulę w poprzednim sezonie. To już ostatnie pytanie w tym studiu i przechodzimy do konkursu. Czy według Pana tutaj Maciej Kot albo Jakub Wolny mogą powalczyć o podium, bo oni jednak byli najlepszymi z Polaków w konkursie inaugurującym Puchar Świata w Wiśle.
Nie wiem, czy na podium jeszcze nie jest za wcześnie, bo jednak 18 i 25 pozycja, prędzej bym stawiał właśnie, że Piotrek lub Dawid Kubacki, a może Kamil Stoch stanął na podium z Polaków niż Kuba Wolny. Maciek Kot miał drugi skok w Wiśle słabszy, także nie spodziewałbym się po nich od razu takich wyskoków, ale może jakby któryś skoczył do pierwszej dziesiątki, jest to możliwe, to bylibyśmy zadowoleni.
A my dziękujemy Wam za kolejne studio i żegnamy się, a także witamy w konkursie. Cześć!
Witamy bardzo serdecznie przed konkursem w Kussamo na stanowisku komentatorskim ze mną pan Robert.
Witam. Pierwszy z biało-czerwonych Piotr Żyła. Wyszedł z progu, wysoko nad zeskokiem, choć teraz troszeczkę obniżył parabolę, położył się na nartach, no i jest dobry skok, powyżej 130 metrów.
Ładny, ładny skok, ładny stylowo.
Z tym stylem to u Piotrka różnie bywa, ale teraz było nawet ok.
No, widzieliśmy, że tutaj Piotr lubi takie skocznie, on po prostu lubi. To jest styl Piotra. A teraz drugi z Polaków, legenda skoków narciarskich. Już na belce startowej Kamil Stoch. Zobaczymy, co możemy się spodziewać po Kamilu. Wydaje się, że nie spóźnił, a wręcz trafił w próg. Pasywnie, pasywnie, ale ładny skok. Piękny stylowo. Odległość nie najgorsza, nawet bym powiedział, że dobra. Tutaj widzimy powtórkę tego skoku naszego mistrza. Widzimy. I ładnie, ładnie. To naprawdę był przyzwoity skok. Nawet nie przyzwoity, a ładny. Piękne noty.
No i Dawid Kubacki, mistrz świata z Seefeld, zwycięzca turnieju czterech skoczni. Ale w Wiśle było słabo, zobaczymy, czy teraz będzie lepiej. Dość wysoko, jak to mam w zwyczaju, tylko żeby potem nie spadł. Jest kapitalny skok! Bardzo dobry skok Dawida.
Kapitalny.
Ile to było?
Oby to samo było w konkursie.
137, 137,8 metrów, mimo nie najlepszych wcale warunków.
Ale zaraz zobaczymy, ile to będzie. A tutaj powtórka tego znakomitego skoku. Naprawdę, ależ lądowanie.
Będą wysokie noty.
137,5 metra, nota 150,5, 19,5, 19,5 i 20. Ale teraz na belce startowej Stefan Hula. Powracający Stefan do Pucharu Świata. Zobaczymy. Ładnie Stefan wyszedł z progu, ale tak jakby wytracił kontrolę nad nartami, ale z powrotem ją odzyskał i ładny skok Stefana, ładny, zadowolony jest sam zawodnik z tego skoku.
To rzeczywiście to był daleki skok, dalej na pewno niż Piotrek i chyba dalej niż Kamil.
Też mi się tak wydaje. Stefan Hula, świetny sezon 17-18.
Było dalej niż Dawid Kubacki.
Mackenzie Boyd-Clowes 138,5 metra aż.
No i Maciej Kot wyszedł z progu, leci dość wysoko, chociaż teraz no jest niezły skok. Jest niezły skok na pewno na kwalifikacje powyżej 130 metrów.
Na kwalifikacje spokojnie.
Jest zadowolony.
Maciek musi się nauczyć, by powoli stawiać kroki, a nie od razu.
No wykonał.
Nie od razu, trzeba powoli łapać tą formę, a nie od razu. I to popłaca.
Ale to jest ambitny zawodnik i on by chciał jak najszybciej wrócić do wielkiej dyspozycji z sezonu 16-17.
Oczywiście ambicje ma bardzo duże, jednak nieraz te ambicje go przerastają, nie oszukujmy się, ale to jest bardzo dobry zawodnik i życzę mu jak najlepiej. Tymczasem Kuba Wolny. Kuba Wolny, ajajaj, tak jakby trochę za wcześnie się wybił. I to jest najsłabszy z Polaków. No zobaczymy, że
Ale pociągnął ponad 125 metrów.
pociągnął, pociągnął, ale o wiele według mnie za szybko się wybił. Tutaj można idealnie zauważyć, no za szybkie było to wybicie, zdecydowanie niska parabola i wyciągnął ile się da. No i zaraz zobaczymy wyniki kwalifikacji, a wygrywa Daniel Andre Tande, to o czym mówiliśmy w studiu, że on tą skocznię lubi, wygrywał tutaj. 45. Jakub Wolny dopiero, ale z awansem. Ryoyu Kobayashi 12. A teraz zobaczymy. Piotr...
Piotrek Żyła. Pierwszy z biało-czerwonych w dzisiejszych zawodach. No niski numer startowy, bo w Wiśle wpadka. Leci daleko. Oj, problemy. Błąd przy wyjściu z progu. Piotrek Żyła. Oj, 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 oj. Miejmy nadzieję, że nie skończyło się to kontuzją. Że wszystko z Piotrkiem w porządku. Odległość w tym momencie nie ma znaczenia. Ma znaczenie zdrowie zawodnika, bo nie wyglądało to najlepiej.
Aż zamarłem. To naprawdę widać było, że Piotrek za bardzo pociągnął ten skok. Chyba spóźnił na progu i potem po prostu ciągnął ten skok aż za bardzo.
To przypomina się właśnie Wisła w zeszłym roku. Tak samo pociągnął za bardzo skok, aż do przesady i upadł. Noty 7,5.
117,5. Mizerna odległość. No niestety, miejmy nadzieję, że z Piotrkiem poinformujemy Państwa, jak dadzą jakąś, jak polski sztab da jakąś tam wiadomość, czyli przekażą. No ale teraz Kamil Stoch. W kwalifikacjach dobrze. Oto zobaczmy. Ładnie się wybił. Trochę pasywnie znowu. No, podobnie jak w kwalifikacjach, lecz trochę krótszy skok.
Bliżej.
Wiatr miał kapitalny, bo ponad metr na sekundę pod narty.
Mówiąc szczerze, mógł wykorzystać to troszeczkę lepszy skok.
No popatrząc, że wybicie nie było spóźnione, było wręcz perfekcyjne. No ale to te przeliczniki też nie są dokładne.
Coś tam.
Na przykład Kamil mógł czuć, że ma wiatr z tyłu, to też nie jest dokładne.
No i Dawid Kubacki, ostatni z tej wielkiej trójki, która, przypominamy, nie zakwalifikowała się do 30 w Wiśle. Wysoko jak zwykle, choć troszeczkę za pasywnie.
Problemy, problemy, problemy miał Dawid w locie.
Ajajaj.
No i niestety.
Może nie być Dawida Kubackiego. Może zabraknąć Dawida w 30 znowu. Chociaż zobaczymy.
Też tak myślę. No niestety, no te raczej nie będą za wysokie, miał problemy w locie, ale wyciągnął się z tych problemów, bo to jest doświadczenie, a jednak ma wysokie.
To będzie
To trochę się pomyliłem.
Stefan Hula. Dobrze, chociaż teraz troszeczkę za bardzo się położył na narty. No i przed 130 metrem ląduje Polak.
Ale to i tak jest lepszy skok Stefana niż poprzednie skoki w poprzednim sezonie. Widać progres u Stefana, jak u prawie każdego z naszych zawodników. No, nie licząc tej świetnej trójki, która prawdopodobnie dzisiaj nie wystąpi w zawodach, no, w drugiej serii. To jest naprawdę bardzo zła wiadomość dla naszych skoków. Ale to też jednak.
Kolejny słaby występ.
I teraz Maciej Kot powracający.
Mrożony.
No to zobaczymy na ten skok Maćka. Wydaje się, że ładnie się wybił. Trochę go przychyliło jak to zawsze, ale ładny skok Maćka, ładny. Najlepszy z Polaków. To nie ma chyba nikt wątpliwości. Tutaj powtórka.
Było tam na pewno ponad 130 metrów.
Myślę, że to jest pewny awans Maćka do drugiej serii, bo to był naprawdę bardzo ładny skok. Perfekcyjne wybicie. No i ładny skok, około 137 metrów, tak mi się wydaje.
134 jednak, troszeczkę bliżej.
A 34.
No i Kuba Wolny, ostatni z biało-czerwonych, najmłodszy z naszej reprezentacji. Zobaczymy, jak on się spisze. Miejmy nadzieję, że znowu zdobędzie punkty.
Krzywo wyszedł.
Tak, troszeczkę krzywo i to nie jest dobry skok. To nie jest dobry skok Kuby Wolnego.
Niestety.
Około 130 metrów, być może nawet trochę przed. Wiatr nie był zbyt mocny.
Raczej nie awansują. Raczej nie awansuje Kuba Wolny.
No i może to być przebity, tylko że w tym złym znaczeniu konkurs w Wiśle.
No nie jest to...
Niestety, ale prawdopodobnie jedynie Maciej Kot wystąpi w drugiej serii. Coś się złego dzieje.
Tak, bo to jest dopiero 22 miejsce Kuby.
A Jon Herr prowadzi po pierwszej serii. Taku Takeuchi 144 metry.
Bardzo ciekawe.
Maciek Kot jako jedyny będzie dzisiaj punktował. No i zobaczymy. Maciej Kot. Liczymy na awans Macieja. Ładnie, choć trochę tak jakby za bardzo się położył, bo za bardzo się położył, bo nie się ratował przed upadkiem tak jakby trochę.
Problemy. No miał tam problemy w końcowej fazie, bardzo położony. Lądował już tak agresywnie bardzo. Dziwnie to wyglądało.
No niestety.
No, jesteśmy troszeczkę niezadowoleni po tym konkursie. No musi być niedosyt, bo
Oczywiście. No ale no, musi coś się złego dziać.
Kamil Stoch, Piotr Żyła, Dawid Kubacki.
Miejmy nadzieję, że trener Doleżal popracuje nad tymi aspektami zawodnikami. A w ten czas zobaczmy, Maciej 22 awansował z 27 bodajże miejsca. Wygrywa Gregor Schlierenzauer, czyli powrót wielkiej formy, drugi u siebie Antti Aalto i trzeci Johann Andre Forfang.
Bardzo wysokie noty, 316 i 6.
A my wam dziękujemy za dzisiejszy konkurs. Do zobaczenia w następnym. Cześć!